Dzień dobry Państwu. Proszę Państwa, no przede wszystkim chciałbym, żeby za Państwa pośrednictwem, za pośrednictwem mediów najbliżsi górników i ratowników, którzy zginęli, przyjęli moje wyrazy współczucia. Jest to tragiczna sytuacja i niestety wszyscy wiedzą, że ta praca, praca w kopalni na dole wiąże się z ryzykiem. Niestety czasem jest tak, że dochodzi do katastrofy górniczej i tak się właśnie stało tutaj na Pniówku. Wszystko wskazuje na to, że to jest najgorsza katastrofa w dziejach tej kopalni, kopalni Pniówek. Wiemy w tej chwili, że pięciu górników, wśród nich ratownicy, nie żyje. Niestety jest też sześciu górników w bardzo ciężkim stanie w szpitalu w Siemianowicach Śląskich w związku z poparzeniami. No i los tych, którzy zostali na dole, w sumie siedmiu górników, jeden zastęp ratowników cały i dwóch górników ze ściany, których wcześniej nie zdążono wydobyć. No, los ich jest nieznany. W tej chwili zastępy ratownicze próbują dotrzeć do tego miejsca, gdzie najprawdopodobniej się znajdują. No niestety jest to duża odległość, jak na warunki kopalni, powiedziałbym nawet bardzo duża, bo to jest ponad dwieście metrów, które muszą przebyć w bardzo trudnych warunkach, gdzie cały czas trzeba doprowadzać powietrze, dlatego że no jest po prostu zagrożenie i ta lutnia jest wydłużana stopniowo przez, przez, przez ratowników, ale w tym dopiero wtedy jest wydłużana, kiedy jest możliwe wejście i kiedy to przewietrzenie już się dokona. Przed chwilą rozmawiałem tutaj ze sztabem kryzysowym, z, z ekspertami, z dyrekcją kopalni, z panem prezesem na ten temat właśnie. Akcja w tej chwili akurat dosłownie w ostatnich minutach posunęła się dosyć znacząco, bo udało się tą atmosferę tam, to powietrze poprawić. Natomiast jest to bardzo trudne i, i na pewno ta akcja nie będzie toczyła się szybko. Można to właściwie powiedzieć ze stuprocentową pewnością, że, że, ten, że dotarcie do, do, do tych ratowników i górników, którzy tam się znajdują, no, zabierze jeszcze godziny, długie godziny. No ale męstwo ratowników, którzy są na dole, którzy w tej chwili tam walczą z żywiołem, no jest ogromne. Widziałem się przed chwilą z ratownikami, także z częścią tego zastępu, który był tam w momencie wybuchu, i tymi ratownikami, którzy przeżyli, nie są poszkodowani, tylko poza lekkimi zadrapaniami. No, Niezwykłe męstwo i niezwykłe bohaterstwo i niezwykłe oddanie tej służbie dla kolegów, dla najbliższych, dla przyjaciół. Podziękowałem z całego serca za, za to niezwykłe bohaterstwo. No proszę Państwa, mam nadzieję, że, że tak jak mówią ratownicy, że idą po to, żeby wydobyć swoich kolegów żywych. Mam nadzieję, że tak się stanie. Modlimy się wszyscy o to, żeby tak się stało. Wszystko teraz w rękach opatrzności. Jeszcze raz proszę, żeby najbliżsi tych, którzy zginęli, przyjęli moje wyrazy współczucia. Bardzo trudna sytuacja. Dziękuję bardzo.